Witam serdecznie na dzisiejszym zdrapinku z miejscowości Marki. Dziś mamy pełny portfel. Maxi Cash Party, Zodiaka, Marki pod Warszawą, plaster miodu, Nie czas umierać, zielona kasa, siódemkę za dwuzłotówkę na dobry rok, deszcz pieniędzy, droga do miliona i za złotówkę na szczęście. Zaczynamy od najtańszych do najdroższych. Na szczęście z numerem 68 jest diament, worek, 7, worek, biedronka i biedronka, czyli na szczęście niestety. Deszcz pieniędzy z numerem 70 i tutaj szukamy pliku albo parasola. Melon, koniczyna, palma, róża, cytryna, balony, chmury, tofi, plecak i na koniec jest plik. O, a plik wygrywa, jest dwójeczka zwrotów na deszczu pieniędzy. Super 7, 52. I w Super 7 jest 3, 6, 5, 8, 2, 9 i 4. Także no niestety zielona kasa z numerem 16 i w zielonej kasie szukamy 31, 4, 16 albo 22. Jest 19, 33, 7, 18, 6, 35, 3, 21, 36, 12, 14, 13, 20, 9 i 24. Także tutaj bez sukcesów. Bądzik z numerem 10 z paczki jest znak, klucz, kot, świat, lupa, rekin, oko i motor, a w bonusie kości.
Plaster miodu z numerem 32. I w plastrze miodu jest skrzynia, ul, gwiazda, skrzynia, safe, plik, bank, drzewo, kwiaty, safe, tęcza, koniczyna, diament, drzewo i plaster. Gra piąta jest plik, korona, drzewo, kwiaty. Szósta safe, plaster, plaster i kwiaty. Gra siódma bank, bank i moneta, no niestety, a w bonusie jest banan. Maxi Cash Party z numerem 10 i w Maxi Cashu 26, 13, 38, 14 albo 18. Jest 23, 22, 33, 9, 25, 30, 11, 7, 37, 26. O, i pod 26 to już jest na pewno jakaś dyszka. 32, 8, 15, 17, 42, 28, 2, 24, 29 i na koniec zostało 12, a pod 26. O, a nawet są dwie dyszki pod 26, także nawet lepiej. Różowy zodiak z numerem 13. I w zodiaku szukamy gwiazdy albo księżyca, a jest kompas, chmura, portyk, naczynie, teleskop, planeta, Ziemia, statek, lira, syrena, Jednorożec, delfin, antena, krab, kotwica, UFO, żółw, słońce, konik i na koniec miś. Także tutaj się tym razem nie udało. Na dobry rok z numerem 16 i na dobry rok styczeń 10 500, luty 1100 zł, marzec 100 zł, 10 tysięcy, kwiecień 500 tysięcy i 10 tysięcy, maj 1020 zł, czerwiec 1200 zł, lipiec 20 i 500, sierpień 500 i 100, wrzesień 20 i 500 tysięcy, październik 10 zł i 500 tysięcy, listopad 200 zł i 50 zł, grudzień 50 zł i 10 zł. W premii jest... O! Ale jaja! W premii jest dzwonek. No to jeszcze sprawdźmy, co w bonusie. W bonusie figurki, a pod dzwonkiem... O, a pod dzwonkiem dycha. No też miło, że dycha wpadła. Droga do miliona z numerem 3. I w drodze do miliona mamy tak 15, 9, 41, 16, 1, 37, 12, 13, 30, 29, 25, 42, 13 i 4, 46 i 44, 27, 6, 10, 11, 6, 39, 34, 14, 33, 38, 7, 31, 26, 7, 29, 22, 45, 28, 19, 17, 14, 12, 18, 33, 48, 46, 11, 10, 9, 8, 16, 41 i ostatnia szansa 28 i 5, także tutaj bez sukcesu. I na koniec został pełny portfel z numerem 18.
I w pełnym portfelu. O. I w pełnym portfelu szukamy 18 jak numer portfela, 29, 9 i 4. Jest 16, 26, 27, 6, 34, 5, 17, 13, 3, 19, wszystko obok, 28, o, cały rząd, 20, 32, 33, 10, 1 i w ostatnim rzędzie jest 24, 21, 25 i na koniec 23. Także tutaj nie bardzo, ale może tutaj w parach. Pierwsza para sztabka moneta, diament koniczyna, koniczyna pierścionek, pierścionek diament, waliza pierścionek, moneta koniczyna, siódma para banknoty i sztabka, ósma pierścionek moneta i ostatnia trzecia gra. I tutaj mamy tak 30, 50 tysięcy, 200 złotych, 50 tysięcy po raz drugi, 500 złotych, 2 miliony, 5 tysięcy, 150 złotych, 30 złotych po raz drugi, stówka, stówka i 2 miliony po raz drugi. Także portfel tutaj okazał się przegrany. Podsumowując dzisiejszy zdraping, na dobry rok wpadła dyszka pod dzwonkiem, dwie dyszki pod 26 w Maxi Cashu i 2 złote w deszczu pieniędzy, co w sumie daje 32 zł na stówkę inwestycji. Dzięki piękne za oglądanie, wszystkiego dobrego, trzymajcie się zdrowo, na razie, cześć!